Szczecińsko-Polickie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne wzbogaciło się o kolejne autobusy. Dodatkowo policka spółka zaczęła obsługiwać dwie szczecińskie linie. Trzy nowe autobusy to pojazdy marki MAN, dwa przegubowe i jeden solowy. Na trasy wyjechały już pod koniec grudnia. Są nowoczesne, ekonomiczne i bezpieczne, spełniają wszelkie normy.
W trakcie tego roku autobusy zostaną wyposażone w sprzęt, który dostarcza nam Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego w Szczecinie. Sprzęt w ramach projektu Centralnego Systemu Zarządzania Komunikacją Miejską. Będą to biletomaty, nowe kasowniki, monitoring oraz ekrany z informacją pasażerską.
Nowe pojazdy kosztowały policką spółkę prawie 4 miliony złotych. Warto wspomnieć, że pieniądze pochodziły ze środków, które spółka sama wypracowała. Poprzedni zakup miał miejsce w 2013 roku. Wtedy do Polic trafiły dwa nowe autobusy, których obecnie jest 58. Kursują one na liniach łączących Police ze Szczecinem. Od 1 stycznia policka firma obsługuje także dwie dodatkowe linie.
Jest to linia 58-59 kursująca na terenie miasta Szczecina i żeby zachować sobie odpowiednią ilość pojazdów, nie zrezygnowaliśmy z eksploatacji starych pojazdów, tylko są one nadal w użytku i obsługują tę linię szczecińską.
Nowe autobusy to spore udogodnienie nie tylko dla kierowców, ale głównie dla pasażerów. Jest wygodniej, ale przede wszystkim bezpieczniej.